Talerzuję trawę, którą zasiałem wiosnę. Była to trawa z dodatkiem ziół, ale po prostu nie wypaliło, bardzo, bardzo kiepsko to plonuje i po prostu postanowiłem to, to zlikwidować i zasiać, zasiać na nowo trawy wieloletnie. Jeżeli chodzi o trzeci pokos, to już też zacząłem y, kosić trzeci pokos. Nie ma rewelacji, jest to sobie takie, powiedzmy, no bardzo skromnie, aczkolwiek lucerka za, za gdzieś około tydzień do dwóch tygodni będę już czwarty pokos robił lucerki, która rośnie w tym roku rewelacyjnie. Jest trochę, trochę wilgoci mamy, fajna pogoda, także lucerka rośnie i myślę, z tego będzie, będzie jeszcze przynajmniej z dwa pokosy, także, także paszę na zimę będzie, będzie wystarczająca. Ja robię wszystko w baloty, owijam to do folii, jest to dla mnie wygodniej. Po prostu nie mam jakiejś, jakiejś dużej masy, żeby to robić na, na silos. Także dla mnie, dla mnie jest wygodniej robić to w baloty i to bardzo praktycznie. Nie jest to najtaniej, ale, ale praktycznie. Cenowo o paszę. No sianokiszonka gdzieś w granicach sto dwadzieścia złotych, sto trzydzieści złotych balot, jeżeli ktoś sprzedaje. Raczej tu nikt u nas nie sprzedaje, ewentualnie, że ma nadwyżki tam z trzeciego czy, czy, czy nawet czwartego pokosu, bo po prostu każdy ma, każdy ma dla siebie i woli to zmagazynować na przyszły rok, no bo jednak troszeczkę rezerwy trzeba mieć, nie wiadomo co, co czeka nas w przyszłym roku, a jednak no, bydło musi mieć, trochę tego zapasu trzeba mieć, żeby być zabezpieczonym na, na, na przyszły rok.
Główną rośliną, którą zbieramy dla krów mlecznych i dla stada bydła mlecznego, to jest lucerna oraz trawy. W tym roku też dosyć szybko zebraliśmy pierwsze pokosy trawy lucern początkiem maja. Zbiór następuje poprzez koszenie, następnie zgraby-, zgrabywanie i zbieramy całość naszego materiału sieczkarnią. Jest zakiszana w silosach lub rękawach foliowych. Plony, jeżeli chodzi o zielonki w tym roku, pierwsze pokosy nie były tak duże jak rok temu, ale za to drugi pokos wynagrodził, był lepszy po prostu niż, niż w tamtym roku. Wystąpiły opady, co spowodowało, że nadrobiliśmy tą stratę z pierwszego pokosu. Jesteśmy po trzech zbiorach lucerny, po dwóch zbiorach trawy. Jeżeli chodzi o zabezpieczenie bazy paszowej na ten dwa tysiące dwudziesty piąty rok, jesteśmy zabezpieczeni. W tej chwili też po tych dużych opadach widzimy, że trawa zaczęła dość mocno odbijać. Przygotowujemy się do zebrania jeszcze jednego pokosu lucern i traw w miesiącu wrześniu przed, przed zbiorem kukurydzy, bo bardzo dużym tutaj Jeżeli chodzi o, o bazę paszową, to jest też kiszonka z kukurydzy, także zielonka z kukurydzy. Myślę, że też w tym roku w pierwsze dni września już zaczniemy zbierać na, na kiszonkę.
Jeżeli chodzi o siano kiszonki, to jesteśmy już po trzecim pokosie. Gdzieś dwa tygodnie temu zebrałem trzeci pokos. Pierwszy pokos, można powiedzieć, był słaby, bo nie był. Inne lata zawsze pierwszy pokos był taki największy, najwięcej tego było. W, tam, w tym roku pierwszy pokos był no, mniejszy, ale drugi i trzeci znowu był podobny do pierwszego. Tyle samo przyczep zbierających było, co w pierwszym pokosie. No i myślę, że baza, że na początku się bałem, jak zebrałem pierwszy pokos, że będzie tego brakować, będzie sucho, ale gdzieś tam były opady deszczu e, i trzy pokosy już mamy zebrane i myślę, że jeszcze w tym roku dwa pokosy powinno udać się zebrać. W moim gospodarstwie uprawiamy lucernę. E, to na polach jakby ornych jest lucerna siana i trwałe użytki zielone, nie?
Jesteśmy w tej chwili e, od wczorajszego dnia w trzecim pokosie życicy. W naszym przypadku pierwszy pokos użytków zielonych idzie na sianokiszonkę, drugi pokos poszedł na siano, no i trzeci teraz rozpoczynamy, mówię, życicy, idzie na, na sianokiszonkę. Je, jeżeli chodzi o zielonki, tutaj dużych spadków w plonie nie ma. No mówię, ten trzeci, widzimy, że ta wegetacja w tym roku w naszym rejonie była przyspieszona i ten trzeci pokos generalnie on powinien być na początku sierpnia, także troszeczkę, troszeczkę faktycznie ten okres wegetacyjny jest przyspieszony.